Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale, a dzisiaj jesteśmy w LEGO Star Wars Skywalker Saga. I dzisiaj będziemy dalej lecieć z fabułą. Jak odcinek wam się spodoba, to zostawcie lajka, suba, żeby odcinek was żaden nie ominął. I lecimy już do odcinka. Dobra, idziemy kontynuować fabułę. Okej. Lecimy. Ja w to nigdy nie grałem, więc nie wiem, jak tu będzie. Dobra.
Zakładam, że zabiorą ją na skutek.
Jeśli statek jest w hangarze, mamy trochę czasu, żeby ich przechwycić.
Mamy troszkę tych droidów bojowych. Sobie je szybko załatwimy. Dobra.
Bezpiecznie?
Tak sądzę. Ale komu zawdzięczamy ten ratunek?
Jesteśmy ambasadorami kanclerza. Musimy nawiązać kontakt z Republiką. Gdzie transportowce?
W hangarze, tędy.
Twoi są bomba!
O,
Okej.
to niedaleko, nie odchodźcie.
Królowa nie jest tu bezpieczna. Musimy ją zabrać na Coruscant do Republiki.
Znów droidy!
A, droidy znowu, o Boże. Możemy iść dalej.
Zaraz cię zestrzelę.
Kolejni naprawdę. Z nami nie mają szans, a i tak walczą. Dobra. Lecimy. Dobra, już dobra. Chciałem powiedzieć, że droidów nie ma, ale jednak są.
Wasza wysokość, cofnij się!
No dobra, lecimy dalej. No idź.
Stój natychmiast! Królowa pójdzie z nami.
Kolejni. Najgorsze jest to, że tutaj rzadko kiedy mogę mówić, bo co chwilę oni coś gadają, jak się gra fabularnie.
Oto okręt jej wysokości. Gotowi do drogi?
Dobra, lecimy. Kontynuujemy.
Jest i blokada. Generator polo oberwał! Mamy moc! Droid wie, co robi!
Dobry robot, R2-D2. Robi wrażenie.
Nie damy rady dotrzeć na Coruscant. Hipernapęd przecieka.
Tu, mistrzu.
Czy on to naprawdę wypił?
Tatooine. Mała na uboczu. Federacji Handlowej tam nie spotkamy.
Proszę, żeby był taki skin. Tu coś jest.
Tatooine, powiadasz.
Co my tu mamy?
Jakieś rady, gdzie najlepiej wylądować?
W porcie kosmicznym Mos Espa chyba najprędzej znajdziemy potrzebne części.
Mogę w to strzelać.
W takim razie Mos Espa, ale wyląduj na obrzeżach. Nie chcemy być
Jest kometa. O, dostaliśmy 5 klocków. Dobra. Się cieszę. Chyba ostatnio tak, no, taka sama była kometa, ale nie jestem pewien. Tatooine. Mos Espa.
Moment. Jej wysokość rozkazała mi pójść z wami. Ciekawi ją ta planeta.
Kimsa jest twoisa?
Padme, jedna ze służących królowej.
To kiepski pomysł, ale jeśli tak sobie życzy królowa.
Okej, mamy Padmę już.
Potrzebujemy mechanika, który sprzeda nam potrzebne części. Popytajmy.
Lecimy, dzień dobry.
Wiem, czego ci trzeba. Mianowicie ślicznej czapeczki ze śmigłem dla tego smętnego astromecha. Od razu doda chłopakowi pewności siebie, mówię ci.
Tak, chcę czapeczkę.
Nie, ja to nic nie wiem o żadnych statkach i naprawach. Ej, ale możesz iść o tą tu ulicą i popatrzeć na wyścigi ścigaczy. Ciekawsze to niż reparacje hipernapędów. Słowo daję.
Okej, dzień dobry.
Niech no zgadnę, potrzebujesz części. Jasne, jak wszyscy. Najlepiej odwiedź Łata. Jego sklep jest po drugiej stronie miasta.
Po drugiej stronie miasta, dobra. To lecimy. I że to jest druga strona miasta?
Szukam części do Nubiana J327. Mam 20 tysięcy datari.
Kredyty Republiki nic tu nie znaczą. Daj coś prawdziwego.
Śmieszny z ciebie chłopak.
Mamy Anakina.
Buduję sobie
Musisz mieć refleks Jedi, skoro się ścigasz.
Jutro jest wielki wyścig na święto Bunta. Zgłoście mój ścigacz.
Anakin.
Za wygraną kupię części i jeszcze mi zostanie.
Moc jest w nim wyjątkowo silna. To wiem na pewno.
Zasługuje na więcej niż niewolnictwo.
Chłopak mówi, że chcecie sponsorować jego start.
Przypadkiem akurat wygrałem ścigacz. Postawiłbym go w zamian za, powiedzmy, chłopaka i matkę.
Na pewno nie jest tyle warty.
To chłopaka.
Stoi!
Dobra. Uwolniliśmy już Anakina.
Skoro to już wszystko, ruszajmy na arenę i zgłośmy młodego Anakina do wyścigu.
Teraz trzeba tylko lecieć. Chyba tędy. Albo w ogóle gdzieś pobiegłem naokoło. Nie, dobra, tak też można.
Okej, lecimy. Tu już Anakin czeka. Szybki jest.
Tommy Chakulka zu Punta Maji. Tamu Zatula Soval Padre says.
To najprawdziwsza prawda. I jest też mnóstwo widzów z różnych zakątków zewnętrznych Imperium.
Pograni Champion tu Pixolito Sepulva.
A tu zgłoszony późno Anakin Skywalker, miejscowy.
Pamiętaj, skup się na chwili obecnej. Czuj, nie myśl. Ufaj instynktom.
Dobrze.
Niech moc będzie z tobą.
I startujemy. O Boże, z pierwszej kamery lecimy. O chol... Ale dziwnie. Nie umiem z pierwszej kamery latać. No chyba nie. Wszędzie kamyki.
Wow! Od razu lepiej!
Dobra, skupienie. Jesteśmy czwarci. Nie umiem. Nie nadążam na te przyspieszacze lecieć. O dobra, drugi, nice. No nie gadajcie, co ja mam?
Nie! Nie wygram, jak go nie podepnę!
Muszę to jakoś złapać. O dobra, mam. No i znowu jestem poza tym. Poza topką. Musimy ich nadgonić. No i czemu to samo skręca? No niech ktoś mi powie, ja to kieruję, czy ktoś?
Dobra, lecimy. Ostatnie okrążenie. Kupię nie. Szybkość. To było nie fair, wleciał we mnie.
Tylko czekaj i tak wygram. Co znowu?
No i co jest? Znowu. Dobra, mamy to. Lecimy. Jeszcze ich prześcigniemy. To jest Anakin Skywalker. On nie przegrywa. Skywalkerzy nigdy nie przegrywają. Drugie. Widzę tego z przodu. Dobra, mamy to. Ale jak?
Wiedzieliście, że chłopak to wygra. Skąd wiedzieliście?
Dostarcz części do hangaru. Później do ciebie przyjdę, żebyś oddał chłopaka.
O, mamy tego.
Mamo, patrz, ile mamy pieniędzy!
Teraz możesz spełnić marzenia, Ani.
Pakuj się, nie mamy czasu.
Jupi!
Zrobicie z niego Jedi?
Tak.
A co z mamą?
Synku, moje miejsce jest tu, ale ty musisz ruszać.
Wrócę i cię uwolnię, mamo. Obiecuję.
O, paniczu Anakinie. Przyznam, że wolałbym być bardziej ukończony.
Głowa C-3PO.
Przepraszam, że cię tak zostawiam, Tripio. Żegnaj!
Ojej!
Dobra.
Mi został tylko jeden. Jakie postacie i statki. Anakin Skywalker, okej. Tego mamy, nigdy nie pamiętam jak go się wymawiam. Mamy C-3PO z części pierwszej i tyle, dobra. Nie ma ich dużo, ale pamiętajcie, że zawsze lecimy
Anakin, musimy opuścić Tatooine. Wracajmy szybko na statek.
Polecę z wami prawdziwym statkiem kosmicznym?
z jednym zadaniem fabularnym, więc...
Jak mistrz Obi-Wan nie pójść na pokład i nie zostawić Norrisów, nie lubi Jar Jara.
Dobra, skończ gadać, Jar Jar.
Czy ja wiem, Jar Jar? Na pewno uważa, że jesteś uroczy.
Obi-Wan straszny Jedi ponurak.
Dobra. To co? Jak mówiłem, zawsze jedno zadanie na odcinek, więc to by było tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jak tak, to subskrybujcie, lajkujcie. Ja się z Wami żegnam. Niech moc będzie z Wami.